No to tutaj widać, że tu się coś dzieje w tym ulu. Że tutaj żołnierze powstają. Tu tak samo. Tu jest pięknie. Tu jest pięknie. Trochę jedzenia po bokach, a tak to cała w 80% ramka z czerwiu. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. O jacie. Jeszcze się gdzieś tam przykleiła. Też mamy tutaj sam czerw. Samiusieńki czerw. Górna część to jest miodku, no bo te pszczoły, co tutaj chodzą, też muszą coś jeść. Także mają na bieżąco pożywienie i pracę. Czyli tylko jeść i pracować. Nigdzie nie chodzić, nie latać. Tutaj też mamy bardzo dużo czerwiu. Są puste komórki dołem, ale nie widzę, żeby były założone. Może z czasem. Super to wygląda. Ok. Wkładamy ramkę. Weźmy kolejną ramkę. Zobaczmy sobie. <clears throat> Dobra. Tutaj jak to wygląda? No tutaj też mamy środkiem i lewą stroną czerw, nowe pszczółki, które się wygryzą. Po prawej stronie mamy miodek. Tutaj tego ula nic nie dokarmiałem, także to jest wszystko, to już jest samy miód. To jest to, co one sobie już przynoszą. Zobaczmy jeszcze drugą stronę. Też mamy miód po prawej stronie, środkiem mamy czerw, który się wygryzie. Super. Nic się tu nie też poza tym nie dzieje. Jest luźno. Ok.
<coughs> Trochę wiatr w moją stronę powiewa. On teraz zmienił się. Zobaczmy ostatnią ramkę. Ostatnia ramka widać jest już zasklepiana. Ten miód jest już zasklepiany. Jest też trochę białka, czyli nektaru. Nie nektaru, tylko pyłku. Druga strona, no powiem wam, że ta druga strona jest pusta. Tu jest pusto, tu nie ma nic. Pustostan, powiem wam. Tu nic nie robią pszczoły. Komórki są idealnie wyczyszczone, ale jest pusto. Dobra. Wiemy, jaka jest sytuacja. Składamy. Składamy. Ustawiamy od razu ramki, tak żebym mógł tą pierwszą ramkę włożyć z przeciwnej strony. No. Dobra, jeszcze dwie ramki. Jeszcze jedna. Ok. No i tu nam się musi zmieścić ta ostatnia ramka. To jest ta. No widzicie, jak mam ją zabrać do ręki. Muszę może trochę bzyknąć, żeby się ona... Dobra, i teraz mogę złapać do ręki tą ramkę i przełożyć ją z powrotem.
Jest luźno, ale powoli wkładam, żeby